Cześć, hej, witajcie. Yy, przepraszamy, że nas tak bardzo długo nie było, no ale niestety pewne zawirowania tutaj nam wynikły. Ale wracamy i w tej pięknej scenerii mamy dla Was film i jest to film.
Zainspiruj się na prezent na święta.
Tak.
Słuchajcie, witamy się dzisiaj właśnie z Wami w takiej świątecznej scenerii. Pewnie wielu z Was pomyśli, że być może to za wcześnie, ale słuchajcie, przed samymi świętami naprawdę robi się straszny tłok, nie tylko w sklepach, ale również na naszej stronie.
Tak.
I po prostu chcemy, by każdy z Was otrzymał prezent na czas, więc proponujemy to robić jak najszybciej.
Dokładnie, bo tych zamówień jest po prostu masa. Zresztą nie dziwimy się, bo wiemy, jak po prostu super są nasze ubrania, także spoko. Ale serio, jeżeli chcecie mieć fajny prezent i gwarancję, że ten prezent Wam dotrze, czy tak, czy na Mikołajki, czy też na święta, warto jednak sobie to zaplanować nieco wcześniej, aby ten prezent na pewno trafił po prostu pod choinkę dla Waszej, no, wymarzonej osoby, tą, którą będziecie obdarowywać.
I my mamy dla Was kilka propozycji, yy, inspiracji, zarówno dla pań, jak i na przykład dla panów, jeśli tutaj z nami są, jeśli chcą obdarować drugą połówkę. Yy, mamy kilka propozycji, przedstawimy Wam je. Yy, no to co?
Zaczynamy!
Zapraszamy.
I pierwsza propozycja jest to sweterek, piękny, cieplutki sweterek w ponadczasowe paski. Tak szczerze, jeżeli nie macie pomysłu na prezent, najlepiej kupić sweterek ze, no jeszcze skarpetki, ale jednak wydaje mi się, że sweterek jest to zawsze jakieś takie, wiecie, lepsze rozwiązanie.
Yy, dokładnie, sweterki to no, takie idealnie wpasujące się w tą porę yy, ubrania. Myślę, że każda kobieta się z tego ucieszy. Yy, a my możemy pochwalić się tym, że na naszej stronie naprawdę jest ich ogromny wybór, więc z pewnością znajdziecie, jeśli znacie yy, swoją właśnie wybrankę, yy, to na pewno traficie w jej gusta.
Dokładnie, mamy naprawdę ogromny przekrój, czyli dla mamy, dla babci, dla dziewczyny, dla siostry, po prostu dla jakiejkolwiek kobiety i dla mężczyzn też, ale to za chwilkę znajdziecie idealny po prostu sweterek.
A tymczasem przechodzimy do kolejnego pomysłu. Nie mniej dobrym pomysłem na prezent jest również sukienka. Myślę, że z tego produktu też każdy, każda kobieta się ucieszy. No i tutaj słuchajcie, mamy sukienkę welurową. Jest to zdecydowanie materiał, który w tym sezonie króluje. Także Panie pewnie o tym wiecie, a jeśli mamy tutaj widzów panów, to mogę Was zapewnić, że sukienka o tym materiale z pewnością wpisze się w gust Waszej drugiej połówki.
Dokładnie, tak jak Angelika powiedziała, no jest to materiał, który po prostu króluje teraz. I w ogóle spójrzcie, jak ona jest świetnie skrojona. Naprawdę y, uważam, że jest to sukienka idealna na Wigilię, bo nie wiem, czy wy też, ale ja uwielbiam zjeść dużo, szczególnie pierogów z kapustą.
A tutaj?
I słuchajcie, tak, jecie, rozciąga wam się wszystko, falbaneczki wam zakrywają i wyglądacie świetnie przez całą Wigilię. Także panowie, jeżeli to oglądacie, wiecie, co kupić swojej drugiej połówce. No, no, prezent taki. Zresztą Angela, nie Jakbyś powiedziała y, mojemu chłopakowi, żeby wysłał mi tą sukienkę.
Dobra, możemy tak zrobić, jak ty wyślesz mojemu.
Dobra. Dobra, okej, to jesteśmy umówione.
<laughs> Jesteśmy umówione. A tymczasem myślę, że możemy przejść do kolejnego prezentu.
Okej, jak już jesteśmy w temacie sukienek, to mam tutaj po prostu petardę, mm, czyli piękną sukienkę, sukienkę z pięknym rozcięciem, z takim zwierzęcym wzorem, no po prostu świetnie to wygląda. A mimo wszystko gdzieś z tymi kozaczkami tak idealnie, no na Wigilię wydaje mi się, że mega spoko opcja.
Tak, to jest taka typowe połączenie sukienki, która łączy w sobie właśnie taką klasę, ale z taką odrobiną pazura.
Mhm. Tak.
Yy, także tutaj znowu każda kobieta, jeśli chce wyglądać tak właśnie stylowo, ale tak nieco ponętnie, to myślę, że to jest super propozycja. No i oczywiście panowie, jeśli chcecie zobaczyć swoją wybrankę właśnie w takiej odsłonie, no to też mega polecamy. Yy, sukienka idealnie dopasowuje się do sylwetki, jest fajnie rozciągliwa, dzięki czemu jest bardzo wygodna, więc myślę, że to też będzie idealny prezent yy, dla swojej kobiety.
Mhm. Dokładnie. Także panowie wiecie dokładnie, gdzie szukać i czego szukać.
A tymczasem przechodzimy do kolejnego prezentu.
Tak. I jak już jesteśmy w tym pięknym outficie, a właściwie Angela, to chciałabym też powiedzieć o butach. Słuchajcie, ja wiem, że może to nie jest taka standardowa y, myśl na prezent, ale buty to również świetny pomysł na prezent. Słuchajcie, ja gdybym dostała takie kozaczki, to no byłabym na pewno zachwycona, zachwycona. Ale w naszym sklepie mamy nie tylko kozaki, ale również botki i słuchajcie, gdzieś tutaj mam, chwileczkę.
O, pokaż, pokaż.
Słuchajcie, hit! Oto buciki są po prostu hitem tego sezonu. Także jeżeli chcecie zrobić mega niespodziankę swojej drugiej połówce, czy też komukolwiek, to wydaje mi się, że te buty będą po prostu idealne.
I my jako dwie kobiety możemy chyba powiedzieć szczerze, nie wiem, z których cieszyłabym się bardziej.
Oj tak.
Myślę, że z obu.
Także jak wiecie.
<laughs> Jeśli chcecie, <laughs> możecie wybrać obie pary.
Oj tak, tym bardziej, że słuchajcie, na naszej stronie naprawdę te ceny są no przecudowne, więc wydaje mi się, że jedna para w tą czy w tą nie, no nie zbiedniejecie na pewno.
O! Także jak macie mieć dylemat, sugerujemy wybór dwóch par.
Dokładnie. Okej, prezenty prezentami, ale jesteśmy kobietami i jakby ja uwielbiam kupować prezenty sobie, jakby wiecie, o co chodzi i moim zdaniem ta sukienka jest idealna, żeby sobie zrobić taki właśnie prezent pod choinkę, ale wydaje mi się, że ona byłaby idealna właśnie na Sylwestra albo na jakieś takie bale sylwestrowe, bo później jest karnawał, także dziewczyny, nie tylko dla kogoś, ale musimy dbać również o siebie, także wydaje mi się, że taki prezent, no ja bym brała.
Tak. Ale powiem Ci, jakbym sobie taki prezent zrobiła, nie wiem, czy bardziej cieszyłabym sama siebie, czy wszystkich dookoła, <laughs> którzy mogą oglądać taką piękną sukienkę, bo powiem Wam, że jest naprawdę rewelacyjna.
Tak.
Te piórka, a jednak mimo wszystko klasyczny, dopasowany krój, no tutaj zgadza się totalnie wszystko.
Dokładnie, no chyba że panowie chcecie sprawić ogromną przyjemność swojej drugiej połówce, no to Jakby nie muszę tak Wam tutaj bardziej sugerować, co trzeba kupić.
Nie wahajcie się.
Ale żeby nie było tak, wiecie, dla kobiety, dla kobiety, to mamy też coś dla mężczyzn. Także zapraszamy. I tak jak obiecałam, coś dla mężczyzn, czyli świąteczne sweterki. Ogólnie uwielbiam, jeżeli chodzi o święta, to ja jestem po prostu szalona na tym punkcie. No one są po prostu przepiękne, przesłodkie. Także kobietki, jeżeli nie wiecie, co kupić swoim mężczyznom, czy też tacie, czy też dziadkowi, no uważam, że te sweterki są po prostu świetne.
Powiem Wam, że ja osobiście widzę też te sweterki na takiej świątecznej sesji z drugą połówką.
Mhm, tak. Oj tak.
Yy, te sweterki teoretycznie męskie, ale mogą być takie unisex, więc wydaje mi się, że jeśli założysz, yy, założy jakiś pan i pani taki sweterek, no świetnie wyglądało, to będzie przy zdjęciu z choinką.
Mhm. Ej, dokładnie, naprawdę.
No, w tych sweterkach klimat świąteczny poczujecie bez wahania. Więc myślę, że a właśnie dodatkowo te zróżnicowane printy, kolory, w ogóle one są tak milutkie w środku. No wydaje mi się, że świąteczny sweterek.
Jak najbardziej, tak. Angela tutaj ma no sto procent, ja się nie mogę na nią napatrzeć, naprawdę. Powiem Wam, że oczywiście to nie są wszystkie sweterki, bo my nie mamy tyle rąk, żeby to wszystko zebrać, ale na naszej stronie znajdziecie naprawdę mnóstwo wzorów, kolorów, także wchodźcie i przeglądajcie, bo naprawdę jest tego sporo. I oczywiście były sweterki, więc nie mogło zabraknąć męskich koszul. Słuchajcie, mamy na naszej stronie bardzo duży wybór w takich gładkich, w różnych kolorach, czy też bardziej takich szalonych, w jakieś kwiaty, wzory. E, Także wydaje mi się, że będzie to też bardzo fajny pomysł na prezent, bo umówmy się, ale na przykład mój mężczyzna sam sobie koszuli nie potrafi kupić.
No właśnie, a że przy świętach to jest doskonała okazja, jeśli chcecie sprawić przyjemność, a mimo wszystko też pocieszyć oko później, bo te koszule naprawdę wyglądają rewelacyjnie i właśnie w takich eleganckich stylizacjach, no one się tu sprawdzą idealnie.
Dokładnie. Tak. Tak, dokładnie. Także koniecznie wejdźcie na naszą stronę, bo mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo mamy tam produktów.
To tyle, jeśli chodzi o nasze propozycje świątecznych prezentów. Mamy nadzieję, że wielu z Was pomogłyśmy, bo wiemy, jak czasami wybór dobrego prezentu, yy, ile trudu sprawia. Yy, ale mamy też nadzieję, że dacie nam w komentarzu znać, który prezent Wy byście chciały otrzymać, yy, czy panowie chcielibyście otrzymać, bo wybierzemy jedną osobę i właśnie takim prezentem ją obdarujemy.
Dokładnie, jakby święta to jest taki, wiecie, magiczny czas, gdzie obdarowujemy swoje bliskie osoby. No a że nasi widzowie i ogólnie wszyscy jesteście dla nas bardzo bliscy, bo gdyby nie wy, no to jakby nie oszukujmy się, nie byłoby nas tutaj. Także zachęcamy do komentowania, bo pewna paczka na pewno trafi do kogoś z Was.
I tym się z Wami żegnamy. Yy, no i myślę, że to jest odpowiedni czas, żeby życzyć wszystkim wesołych świąt!
Wesołych świąt! Pomysł na prezent na święta. Angela?
Ej, sorry, bo myślałam, że przestałaś mówić i...
No.
Daj, daj jeszcze raz, może. <laughs>